Siema, dziś pogadamy o stablecoinach. Czym są? Stablecoiny powstały w 2014 roku, a do dziś istnieje ich około 200. Najbardziej popularnym jest Tether, USDT. Czym są stablecoiny? Stablecoin jest rodzajem kryptowaluty, która charakteryzuje się stałą ceną. Stabilność kursu zazwyczaj osiąga się poprzez powiązanie wartości monety z aktywami rezerwowymi, takimi jak waluta fiat lub złoto. Na przykład stablecoin powiązany z dolarem amerykańskim zawsze będzie wart 1 dolara. Poza tym stablecoiny można również postrzegać jako blockchainowe wersje tradycyjnych walut. Co Wam to daje? Załóżmy sobie, że kupiliście sobie bitcoina, przykładowo. Kupiliście go za 10 tysięcy dolarów w dobrym czasie. Dziś jest warty ponad 100 tysięcy. No i chcecie dzisiaj spieniężyć po prostu bitcoina. Sprzedajecie go na przykład do USDT i jego wartość zawsze będzie wynosiła 1 do 1 z dolarem. Czyli coś, co pozwala ustabilizować. Oczywiście bitcoin może później spaść lub wzrosnąć, to zależy. Jeżeli spadnie, na przykład macie 100 tysięcy dolarów, bo żeście sprzedali jednego bitcoina, spadnie do 80 tysięcy, to możecie znowu sobie za to odkupić tego bitcoina, czyli będzie go jeden z jakimś tam dodatkiem. Jak wzrośnie cena, no to po prostu już więcej nie zarobicie. Stablecoiny są właśnie fajnym rozwiązaniem i dają dużo bezpieczeństwa. Stablecoin utrzymuje stabilną wartość dzięki powiązaniu z rezerwami aktywów w stosunku 1 do 1. Parytet najczęściej dotyczy waluty fiat, takiej jak na przykład dolar amerykański. To jest najczęściej porównywalna waluta, czyli jeżeli macie jednego USDT, to macie tutaj. Jeżeli kupicie USDT o wartości 200 dolarów, taka sama kwota zostanie dodana do rezerw projektu, a 200 tokenów zostanie wyemitowanych i przesłanych do Twojego portfela. Czyli bez względu na to, ile będziecie trzymać USDT, powinien mieć taką samą wartość zawsze. Dzięki stablecoinom są płatności globalne, możecie je wykorzystywać do płatności kartą, oczywiście wcześniej odprowadzając podatki. Jak wskazuje nazwa, stablecoiny zabezpieczają walutę fiat. Amortyzują swoją wartość za pomocą waluty fiat, najczęściej dolara amerykańskiego. Oznacza to także, że ich rezerwy nie są zamknięte w inteligentnych kontraktach, ponieważ istnieją poza blockchainem. Najpopularniejsze stablecoiny walutą fiat to jest Tether, USDT, USD Coin, USDC, Binance i USD BUSD. Jak kupić stablecoiny i tak dalej, no to tutaj sobie pogadamy o tym na kolejnym odcinku. Dziś życzę Wam dużych sukcesów i jak najwięcej stablecoinów na portfelu. Do usłyszenia, hej!
Down, down.
Down, down.